Tu Leśne Echo. No proszę bardzo, końcówka listopada potrafi zaskoczyć. Mamy tutaj piękne historie. No drzewo, można by rzec, zawaliło się pod ciężarem śniegu. Co za historia. Jesień zimowa. Wieś Polska, Leśne Echo. No i takie niebo. Ni to zimowe, ni to jesienne. No tak to właśnie wygląda. To lecimy dalej. Przyśnieżone sosenki. No ładnie, ładnie to wygląda. No ale czekamy na więcej. Ale najlepiej w okolicach świąt. No niech ten śnieżek się objawi i będzie pięknie. Tak wygląda las, jesienny las. No ten pierwszy śnieżek już, jak widzicie, w lesie zniknął. Jeszcze gdzieniegdzie, gdzieniegdzie na liściach, ale dodatnia temperatura robi swoje. No ale rano było pięknie, wczoraj w nocy też było pięknie i, i ogólnie jest pięknie. Ale tu jeszcze dowody rzeczowe. Śnieżek. Śnieżek w czystej postaci, nietknięty, bez naleciałości. A nie, trochę jest chyba jednak naleciałości. Tak wygląda śnieżek, a tak wygląda lasek. Więc spacerek, Leśne Echo specjalnie dla Was, oprowadzam Was. No to jest właśnie las mazowiecki, tam w tle widzimy trochę po prostu białości. Więc idziemy, idziemy do lasu, słuchajcie, no może spotrzymy pod krzaczkiem, może jakiś podgrzybeczek. Wypatrujcie uważnie, kto znajdzie podgrzybka, to ja mu go prześlę. No ja nie widzę, ale skanuję, skanuję. Gdzie jest podgrzybek? Gdzie jest podgrzybek? Nie ma podgrzybka, ale jest buba. Buba szuka podgrzybka. Nie wiemy, czego szuka, my szukamy podgrzybów. No dobrze, tak więc dalej, skanujemy. Tu jest, słuchajcie, taki krzaczek, gdzie w sezonie zawsze rośnie podgrzybek. Więc może jeszcze się uda wypatrzyć wam podgrzybka. Szukamy. O, tu pieniek. Tu jakieś grzybki rosną. Ale to niestety nie są podgrzybki. No nie wiadomo. Słuchajcie, i sensacyjna historia. Kto widzi podgrzybka? Co za historia. Proszę bardzo.
Zobaczcie. Hi, hi, hi. Podgrzybek. Ale sztos. Podgrzybek. Znajdujemy podgrzybka. Podgrzybek. Podgrzybek. Dzień dobry. My name is Podgrzybek. Ale historia, słuchajcie. Znaleziony podgrzybek. Tu śnieg spadł. No dobra, to szukamy dalej. Kto znajdzie kolejnego podgrzybka? Skanujemy. Tu był podgrzybek. No to idziemy dalej. Grzybobranie yy, z taką zimą w tle. No tu widzicie taką zimową, fajną kępę. No tam pewnie jest nisko i od razu śnieżek tam się utrzymuje. Dobra, to skanujemy dalej. Słuchajcie, zobaczcie. Normalnie, może ktoś wypatrzy podgrzybek. Gdzie jest podgrzybek? No dobra, to idziemy dalej. Spacer, leśne echo i lasek taki. Już czuć oddech zimy. Szukamy grzybków. Grzybków. Patrzcie uważnie, może ktoś wypatrzy jakiegoś podgrzybka albo coś. No dobrze, pozdrawia Was Leśne Echo. To tyle na dzisiaj.